Porozmawiajmy dziś o sprawności Twojego aparatu mowy. Twój aparat mowy to oczywiście żuchwa, język, zęby, podniebienie, wargi i jeszcze parę innych rzeczy. Czy te elementy Twojego aparatu mowy są na tyle sprawne, żeby zapewniały Ci swobodę mówienia? Trudno sobie wyobrazić, że jeśli mówisz w ten sposób, czyli masz martwą górną wargę i nie otwierasz w ogóle buzi, że jakość Twojego mówienia będzie wystarczająca. Musisz zadbać o sprawność aparatu mowy, tak jak dbasz o sprawność swojego ciała, gdy ćwiczysz na siłowni. Taką siłownią dla aparatu mowy są ćwiczenia motoryki narządów mowy i następnym razem pokażę Ci, jak je wykonywać.